Wspaniały numer to będzie, który tutaj zaraz wymyślę, ale najpierw wybierze pani sobie jakąś kartę i się pani na niej podpisze, dobra? Ja w sumie mogę znać tą kartę, bo znam sztuczkę.
Tak?
No, y, tak.
Na pewno dziesiątka.
Jakąkolwiek? Czy...
Weź nie być dziesiątki, bo były dwa razy dziesiątki.
No, jakąkolwiek pani weźmie.
Ja jestem.
Weź Jokera, bo nie ma.
Jestem dama.
No, to może być dama.
D- Dasz mi?
Dobra. Dama.
I co mam zrobić? Podpisać?
Tak. Bardzo dobrze. I tak o. Jest. Irena. Dobra, panie Marianie, pytanie pierwsze. Ile kart jest w talii? To od pana?
To w zależności jaka.
No, w tej. W tej nie ma dwóch dziesiątek, dobra.
Tej jeszcze, tej jeszcze nie liczyłem.
Z 50, dobra, okej. I tak, pani Ireno, jakby wystawiła pani dwie dłonie tak w tenże sposób na płasko. Dobra. I tak o, pani karta do środeczka. I teraz tak, to idzie tu, moja ręka na górę, a pani na moją. Dziękuję. To nie miało nic wspólnego ze, ze sztuczką, chciałem podtrzymać po prostu. Ale jak już się trzymamy, pani Ireno, to y, proszę trzymać mocno.
To nie możemy się puścić.
Dokładnie. To sięgnę pomiędzy pani dłonie i wyciągnę pani kartę, gdzie by tam nie była. Dobra? Dobra, to nie zawsze wychodzi za pierwszym razem. Dobra. Do trzech razy sztuka, pani Reno. E, tu bym... O! Rzuci pani okiem. Wygląda znajomo?
Tylko nie rzucaj ten, ale potłuczę.
Yy, kartami może nie, ale pani Reno, będzie jeszcze lepiej. E, zaraz wszystkie karty znikną z pani dłoni, dobra? Czuje pani?
No.
To tak o, na trzy. Raz, dwa, trzy. I jak? Znikły?
Pykły.
I wracają z powrotem. Dobra, co? O, nie, znikną bez kitu, pani Ireno. Tylko pani powie, w ile sekund mają zniknąć, w tyle znikną.
Dwie.
Dobra, jak nie znikną w dwie, to dostanie pani lizaka ode mnie, wiadomo.
Dobra.
Jak znikną w dwie, no to krzyczą państwo jak szaleni, pan Marian krzyczy najgłośniej, dobra? Raz, dwa, dwa, pani Ireno. I jak?
No i mam.
Tak? To by było dobre, co?
No.
Pani Ireno, to gdybym się zajmował prawdziwą magią, wyglądałoby to w ten sposób. Rzuci pani okiem? Uhuhuhu. Gdzie te karty? Matka Boska, Dawid! Ła-
Od spodu nie było, były te karty.
Wow! Karty były, były, a nie ma. O ja. Dziękuję pięknie, pani Ireno. To zostaje dla pani. A, to tak. Tafla szkła zostaje ze mną. Karta dla pani, król Wrocławia. No. Plexiglas, król, wyry, ocy, ły, a, wy, i, a.
To było proste, nie? Wystarczyło zamienić karty w szkło.
Dokładnie. To jest.
Iluzjonistą.
No. Tak jest. Także dzie- dziękuję, dziękuję pięknie.
Dziękuję.
No, a, panie Marianie, to ta tafla szkła mi się jeszcze przyda.
A myślałem, że znikła.
A, no pod pachą, ale tak o.
A zamienimy ją w kartę?
Bom, możemy w lizaka. Proszę bardzo, to dla pana, o.